Witam Państwa bardzo serdecznie. MotoSport, MotoPrzygoda, nowy sezon dwa tysiące dwudziesty drugi i dzisiaj tematem głównym i przewodnim będą wyścigi górskie, bo jest z nami dzisiaj ten, który tamten sezon niestety nie stanął na podium, miał piąte i czwarte miejsce w swoich klasach. Paweł Wójtowicz, dzień dobry, witam Cię w studio.
Witam serdecznie.
Paweł, nim o wyścigach górskich, o tym, w czym Ty będziesz walczył i walczył o punkty, i walczył oczywiście o podium i o szarfę. Może w końcu w tym sezonie ją wywalczysz, czego Ci bardzo serdecznie życzę. Ale nie możemy nie wspomnieć o tym, co już się dzieje w świecie motosportu, czyli zacznijmy może od no, Monte Carlo, słynnego rajdu, <laughs> który rozbawił i zainteresował całą publiczność, jeżeli chodzi o rajdy samochodowe, bo przecież Loeb i Ogier dokonali tam niesamowitych rzeczy, ścigali się bardzo mocno i co się okazało? Loeb wygrał.
Wygrywa, tak jest. Nie, no nie, niewiarygodne Monte Carlo, świątyni, świątynia rajdów. Ten rajd w tym roku w większości szedł po suchym, po asfalcie, też bardzo fajne. Obserwowałem to, to co zrobiło dwóch Sebastianów. Przyjechali okazjonalnie, a jeden i drugi nie ma jechać całego sezonu. Le, Le, Sebastian Loeb tydzień wcześniej zajął drugie miejsce w najcięższym podobno rajdzie świata, w rajdzie Dakarze.
I to jest fantastyczne, tak, tak.
Pięć dni później znowu pilotką, siada, siada, siada do rajdówki i ma tempo lepsze od y, wszystkich młodzieniaszków w cudzysłowie. Loeb, uciekają, Loeb uciekający Ogierowi, w końcu drugiego dnia Ogier, Ogier łapie lepsze tempo y, i praktycznie miał Ogier w kieszeni zwycięstwo. Przedostatni odcinek kapeć. Loeb, Loeb stawia wszystko na jedną, na jedną kartę, tak samo jak i Ogier idzie wszystko. Niestety Ogier robi falstart na ostatnim odcinku. Gdyby nie ten falstart, trzydniowy rajd, bardzo ilość kilometrów, tam setki kilometrów przejechane, skończyliby w pół sekundzie. <laughs> Tam było, tam było, tam było, tam było dziesięć i pół sekundy różnicy chyba, a, a po prostu ten zrobił, a Ogier na ostatnim tym zrobił falstart, nie?
Ale, ale to jest...
I gdyby ten falstart, mieliby w pół sekundzie by. <laughs> Kos, kosmici, dwóch kosmitów, dwóch kosmitów.
Czyli szacunek dla Loeba, bo to już swoje lata ma.
Tak, tak, chłop, tak, dokładnie.
Niemniej jednak to jest to, co lubią kibice. Do ostatnich metrów, centymetrów, kilkunastu metrów, do ostatniego kilometra walka i nie wiadomo, kto będzie zwycięzcą.
Tak jest, tak jest.
To samo działo się w ubiegłym sezonie z Formułą jeden. No na przykład Hamilton pokazał swoją drugą twarz. Nie odzywa się, nie pokazuje się. On przecież bardzo medialny, zawsze leciał do dziennikarzy, zawsze się wypowiadał, tytuł lordowski dostał, ale Formuła jeden i zakończenie tego sezonu też było bardzo interesujące.
Tak, tak. Jak najbardziej tak. No właśnie tutaj walka, walka Hamiltona z Maxem. Ja nie ukrywam, jestem fanem Maxa. Bardziej podoba mi się jego taka twardość, ta, ta walka nawet czasami poza granicą.
Nigdy nie odpuszcza, nie kalkuluje, zawsze wyścig do końca. Tutaj, tutaj przez cały sezon mieliśmy dużo, dużo, dużo kontrowersji w Formule jeden. Moim zdaniem dużo kontrowersyjnych decyzji sędziowskich.
No chciałem Cię zapytać, jak Ty do, do tego podchodzisz sam, jako Paweł, jako zawodnik, bo masz z sędziami też do czynienia, oglądasz ich pracę z bliska.
E, jasne.
Co sądzisz o no, decyzjach sędziowskich właśnie, bo to jest największy teraz problem, jeżeli chodzi i dyskusja kibiców.
Cały... Tak jest. Przez cały sezon moim zdaniem było wiele kontrowersyjnych decyzji. Moim zdaniem, no powtarzam, to jest moje zdanie, nie, nie musi być obiektywne, większość z nich było na korzyść Mercedesa mimo wszystko. W ostatnim wyścigu, nawet ostatni wyścig, pierwsze okrążenie, atak Maxa, Hamilton wyjeżdża poza tor, nie, nie, nie zobowiązali się, żeby oddał miejsce, moim zdaniem powinni według przepisów. W tym sezonie to samo było na przykład Wielka Brytania, Grand Prix Wielkiej Brytanii. Przy ogromnej prędkości Verstappen z, Ham z Hamiltonem walczą koło w koło, wypycha ewidentnie, nie zostawiał miejsca Hamilton, dostaje śmieszną karę, Maxowi ucieka pewne co najmniej tam dwadzieścia punktów, prawda? Na Węgrzech to samo, to samo miało też kolizję spowodowaną przez zespół Mercedesa także, mówię tutaj o Maxie, uciekały kolejne punkty.
No dobrze.
Nie byłoby tej, nie byłoby tej dziwnej sytuacji ostatniego wyścigu, gdyby wcześniejsze decyzje sędziowskie były bardziej konsekwentne i bardziej moim zdaniem w punkt. Brakuje też to moim zdaniem, tak jak było przez nieodżałowany, nieodżałowany dyrektor wyścigowy Charlie Whiting przez wiele lat. Tutaj, tutaj go brakuje, w tej chwili mamy Masiego. Masi jest jeszcze młodym, młodym, młodym człowiekiem w tym, na tym stanowisku. Wydaje mi się, znaczy młodym starzem, może tak będzie lepiej to zabrzmi, ile będzie bliższe prawdzie. Słuchaj, i w tej sytuacji jest tak, nie wiem, nie mieliśmy w wcześniejszych latach, nie mieliśmy tego podsłuchu. W tym roku mieliśmy podsłuch na dyskusję pomiędzy szefami zespołów, między zespołami a Maxem, a dyrektorem wyścigu.
Tak jest.
Było widać, jak zarówno Red Bull, jak i Mercedes, Toto Wolff próbują wpływać na swoją korzyść na, na Maxa, tego Masiego. I to chyba, to chyba nie, nie, nie jest fajne. W ogóle, w ogóle takie wpływanie inaczej. Powinno być twarde, powinien być swój autorytet, dyrektor wyścigu, zdanie sędzi, pierwsze zdanie sędziego będzie niepodważalne. To jest, sędziowie moim zdaniem są elementem sportu i mniej ich widzimy, tym lepiej dla czystego sportu, prawda? Ale powinny, oni są tak jakby najważniejsi, jeśli chodzi o decyzyjni, prawda? No i teraz przechodzimy do ostatnich okrążeń, okrążeń tego sezonu, ostatniego wyścigu.
Ostatniego wyścigu? Tak.
Przez cały sezon wszyscy, zarówno ze strony Red Bulla, Mercedesa, jak i innych zespołów, teamów, mówili, dajmy im się ścigać. Dajmy im się ścigać tak do końca. I tutaj jest wiele kontrowersji, że wcześniej pozjechał safety car, tylko część się mogło oddublować.
No właśnie.
Ale teraz tak, no najgorsze dla tego sportu, dla widowiska byłoby to jakby ten, moim zdaniem, to jest moje zdanie, jakby skończyli ten wyścig za safety carem. No to by było dla widowiska najgorsze, co może być. Mercedes też yy, zaczął oczywiście, Mercedes od początku widać, że brał pod uwagę konfrontację z władzami F I A. Przyjechał na wyścig ze swoją kancelarią adwokacką. No takie to było słabe, z mojego zdania z punktu wizerunkowego słabe. W związku z czym tak, w związku z czym od razu po wyścigu poszedł z, z mecenasami, poszli do, na rozmowy na temat ewentualnych rozstrzygnięć i zaczął, zaczął się ten kocioł.
No i się zaczęło, tak, i się, tak, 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 tak.
Masi podjął dobrą decyzję, pozwalając im, moim zdaniem, im się ścigać.
Mógł tylko wcześniej, okrążenie wcześniej nalegać, żeby się wszyscy oddublowali. Wiele podnosiło tam, że ten musiał, ten musiał dublować w trakcie wyścigu, Hamilton, Max miał czystą drogę, ale teraz tak, dublowanie, zawodnicy, dublo, do, których dublujesz, to nie ma, tam nie ma prawdziwej walki.
I się zaczyna już, już
Oni mają ci obowiązek zjechać, prawda, według przepisów. Traci, oczywiście, traci na tym, tra, tak, traci na tym czas, oczywiście, bo w trakcie wyścigu, gdzie jest walka, na każdym tracisz tam pół sekundy, zero przecinek trzy, czasami nic, czasami stracisz jak w sekwencji zakrętu cię dopadnie, dopadniesz ich więcej, ale z punktu widzenia przepisów mają uciekać.
zdecydowanie, że tak. Dostaje niebieską flagę i tak.
Czyli Masi dla samego widowiska, dla wyścigu tego race, race to the end zrobił idealnie. Pozwolił się ścigać. Mercedes popełnił błąd już któryś raz w tym wyścigu, popełnił błąd strategiczny. Nie ściągnął Hamiltona na zmianę opon. Czysta sytuacja, ściągasz na zmianę opon, dostajesz nowe opony, możesz walczyć. I wszystko. No tutaj był moim zdaniem największy błąd i chyba, chyba też z tego to wynika ta wściekłość Toto Wolffa. Wynika moim zdaniem też z tego, że wiedział, że popełnił błąd. No i to, to, to są też uciekające ogromne pieniądze. To jest ogromne przedsiębiorstwo.
No przecież
Tam są pieniądze, największe ze wszystkich motorsportów. Nie, zdobywa, nie zdobywając tytułu, uciekły pieniądze. I on jako, jako właściciel, czy może nie właściciel, kierownik tego przedsiębiorstwa, czy przedsiębiorstwa, wiedział o tym, że to był chyba błąd też ich. Moim zdaniem wygrał lepszy. Wygrał w przeciągu całego sezonu wygrał lepszy. To jest moje zdanie.
zawsze były dyskusje, zawsze były jakieś tam burze, ale nie aż takie jak po tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym sezonie.
Tak jest. No i, no i
I, i zobaczymy, jak będzie w tym sezonie.
tak jest. No i samo, samo zachowanie Hamiltona.
Ciekawy jestem, bo tam przepisy też się zmieniają.
Tak, wiele rzeczy, ale samo zachowanie Hamiltona po tym. Nagle uciekł z Instagrama, z Facebooka, yy, zawsze medialny, wszystko z pieskami, yy, obrażony na cały świat.
No, o, o, obrażony. Tak, dokładnie.
Yy, I tak jakby nie, ciągle nie daje odpowiedzi, czy będzie w tym sezonie, bo tam były jakieś tam są plotki, że zrezygnuje, nie będzie, nie ma odpowiedzi, czy będzie jeździł z jego strony, czy nie w tym sezonie. Mercedes tydzień temu zamieścił jakieś takie podsumowanie czarno-białe, jakby to pożegnanie było, no nie, no takie, no cały czas to głupie podjazdy, tam jest, bo na pewno jest zakulisowa walka z F I A, z F I A o, na temat dyrektora wyścigu i na temat zarządzania wyścigiem.
Tak, tak, tak.
I to jest chyba element tej gry po prostu, to co teraz obserwujemy.
W każdym razie dwa tysiące dwudziesty drugi sezon już się zapowiada ciekawie. Jeszcze się nie zaczął, a już są dyskusje.
Tak jest, tak jest.
Nie będziemy...
Na domowym podwórku, jak i na międzynarodowym. <laughs>
<laughs> Dokładnie tak. Ale wracamy, proszę Państwa, do wyścigów górskich, gdzie, no mam nadzieję, że ten sezon będzie dla Ciebie sezonem dużo lepszym. Zacznijmy od, no dobra, zacznijmy może od y, pierwszego rozdania, czyli będą Przodki, Czarna Góra, Magura, Banowce, Limanowa, Sopot. E, siedem y, eliminacji, e, czternaście, czternaście wyścigów.
Siedem weekendów. Tak.
No i e, no, o samochodzie może najpierw.
Tak jest. No też mam nadzieję, że ten, ten, ten sam, <laughs> tak jest.
No, ogromne zmiany u Ciebie, no wszędzie zmiany idą, widzę.
Ale wiesz, to ja zmieniam przy aucie wiele rzeczy, konkurencja też na pewno nie śpi, wszyscy zmieniają. U mnie tak, auto, auto żeśmy rozebrali do, do gołego, na pewno, na pewno mamy upgrade zawieszenia, plan jest...
No nie do gołego, bo silnik jest.
Znaczy nie, no auto, auto jest rozebrane do gołego, ale silnik, w silniku nie będzie zmian, to może tak określmy, ale, ale auto jest rozebrane, yy, będzie nowe zawieszenie, mam nadzieję w końcu będzie to tak pracowało już, już, już fajnie profi.
A, rozumiem. Dobrze, właśnie o to chodzi.
Yy, także skrzynia biegów będzie, zmiana będzie krótsza, A i kłowa, przede wszystkim kłowa. Dal, dal, dalej w układzie H, bo młodego auta zamontowanie sekwencji to są bardzo duże koszta, więc pozostajemy przy tym. Poza tym masa auta też będzie około trzystu do czterystu kilogramów lżejsza, tam znaleźliśmy elementy, które można było na, na, na no czterdzieści kilogramów to jest sporo, można na tym uciec.
Bardzo dużo.
I mam nadzieję, że to wszystko zagra fajnie, już nie będzie. Przede wszystkim najważniejsze dla mnie było to, żeby to auto było bezawaryjne, bo w tym sezonie, poza pierwszymi wyścigami, dwoma wyścigami, pojawiło się fajne tempo. Mogłem nawiązać konkurencyjną walkę czy, czy z Bartkiem Madziarą, czy z Grzeleckim, aczkolwiek no, eliminowałem je ewidentnie, ewidentnie usterki. Mam nadzieję, że tego nie będzie, że to... Znaczy, wiemy, co było przyczyną, jest plan to wyeliminować.
Nie wracajmy do początku tamtego sezonu.
Tak jest. Tak jest, więc, więc o, o, oby jak najmniej usterek, żeby ten pakiet działał. No i będzie, będzie wyścig. Mam nadzieję, że będzie jak najfajniej. Zaczynamy, tak jak mówię, tak jak już wspomniałeś, zaczynamy w tym roku inaczej. Zaczynamy wyścigiem w Prządkach. Zawsze pierwszym wyścigiem był, znaczy bardzo, bardzo fajna trasa, szybka, dość niebezpieczna, bo idziemy, idziemy na początku, startujemy w miasteczku, idziemy później pośród miejscowości, a w końcu kończymy w, w, dużo wyżej w lesie.
Ulubiona trasa twoja? Jaka odległość?
Bardzo szybka trasa, tam jest średnia prędkość jest grubo ponad sto dwadzieścia, średnia ze startu zatrzymanego. No nie jest to moja ulubiona trasa, bo na przykład no dużo bardziej w tym roku mi przypasowały zarówno Limanowa, jak i Wanowce, ale lubię tą trasę, ja tą trasę bardzo lubię.
Odległość trasy?
Wiesz co, nie pamiętam, na pewno ponad cztery kilometry.
Ej, jeszcze muszę, tak, dla telewidzów, dla tych, którzy lubią wyścigi oglądać, no i wdrażają się w te wyścigi, a być może od tego roku zacznę oglądać, co znaczy nowa skrzynia biegów, nowe zawieszenie, czterdzieści trzydzieści kilogramów mniej, ile uzyskasz no, czasu lepszego, no ile będziesz lepszy teraz na trasie, ile urwiesz?
Znaczy, mam, mam nadzieję, mam nadzieję, że będzie, mam nadzieję, że będzie to znaczący postęp.
Czy...
Ciężko jest w tej chwili określić, wiesz co, no każda zmiana biegów bez, bez roz...
Ja myślę, że za trzy cztery sekundy to jest na pewno.
No i wystarczyłoby sekundę na kilometrze, już bym był bardzo szczęśliwy, wiesz co chodzi. Sekunda na kilometrze w pewnym momencie to, to jest bardzo dużo, to jest bardzo dużo.
To jest bardzo dużo. A, tak, tak, tak.
Nie wiem, czy się uda, mam nadzieję, że tak. Sekunda na kilometrze jakby się udało tak regularnie, ale wiesz, każda, każda zmiana, każda zmiana biegów bez rozprężania układu napędowego to jest zysk.
No ja liczyłem trzy cztery sekundy na koniec.
W elementach, w partiach nierównych, w przejściach, zawieszenie pracujące dużo szybciej, bardziej responsywne, to też będzie jakiś zysk. No mam nadzieję, że tak, że to, że to zadziała. <laughs>
Wracasz na podium?
Tak jest plan, tak, tak. Oczywiście mam nadzieję na najwyższy stopień. <laughs>
<laughs> Jak to badziarę. Pozdrawiamy Bartka między innymi i całych twoich kolegów z klasy, bo jedziesz w B i jedziesz R W D.
Tak, yy, nic się nie zmienia, wszedł nowy Performance Factor, yy, w ogóle pojawia się nowy regulamin, o którym zaraz też wspomnimy.
Właśnie. A no bardzo proszę, to może już teraz, bo mamy dwie minuty.
Yy, wiesz co, więc tak, w moim, w moim przypadku po przeliczeniu nowego Performance Factor. Performance Factor to jest taki algorytm stworzony przez Międzynarodową Federację F I A do przydzielania aut do danej klasy. Na podstawie tam czterdziestu paru parametrów, waga auta, układ napędowy, jak wygląda, ilość elementów plastikowych, rozbudowana klatka, no między innymi aero, jak jest rozbudowane, przydziela się, przelicza i on przydziela, daje, daje to daną liczbę punktów, przydziela do klasy, tak?
U mnie się nic nie zmienia, nowy algorytm, jest, jest dużo zmian. Nie wszystkie są, nie wszystkie, nie wszystkim się podobają. Cały czas ten algorytm w Polsce, w Polsce trzeci sezon dopiero współpracuje, ale pracuje ten algorytm.
No to klasyka trochę jeszcze.
Jesteśmy jednym z nielicznych państw w Europie, który go przyjęli i go stosują. No, z tego co wiem, to Słowacja, chyba Czechy i my, Austria, to tak, bardzo mówię, że Austria jeszcze to, jest, to są kraje, które wprowadziły to i gdzie to działa.
Austria?
Testowo. To widać, że F I A jeszcze nad tym się zastanawia, rozwija to, to jest, jest, jest tak jakby cały czas w rozwoju. U mnie się nic nie zmienia, zostaję w grupie drugiej B, w klasie drugiej B, no i zostaję w autach, zostaje klasa aut, podział i zostaje klasa aut tylnionapędowych w R W D, w której zostaję. Zmian tak samo w polskim, w polskim regulaminie też już P Z M opublikował regulamin. Na szczęście na plus, wraca, wraca, wraca bardzo ważne.
Co jest na plus?
Na plus jest to, znaczy ten regulamin tegoroczny też niewiele się różni. Najważniejsza zmiana z mojego punktu widzenia regulaminu na ten rok, zresztą do poprzedniego, jest to, że wraca za każdą eliminację puchar i rozdanie pucharów za sobotę i za niedzielę osobno. Do tej pory w tym roku wprowadzili coś takiego na próbę, słuchaj, w dwudziestym pierwszym roku, że mamy dwie eliminacje. Sobota jest jedna eliminacja, niedziela jest druga.
Tak.
Puchar był tak jakby za dwie eliminacje i był algorytm.
A, łączny.
I słuchaj, no, mogłeś wygrać, wygrać w sobotę, w niedzielę ukończyć, nie dostawałeś pucharu, prawda?
I do, dokładnie.
Mogłeś w sobotę być pierwszy, w niedzielę drugi, a na przykład twój przeciwnik na, na odwrót. I ten, kto był w sobotę, sobota była ważniejsza od niedzieli. No, no dziwne, no bardzo dziwny algorytm.
Ale to dziwnie to trochę zrobili, bo przecież normalnie się rozdaje puchary.
Yy, wiesz, na, na szczęście, tak, na szczęście, na szczęście P Z Mot z tego się wycofał, znaczy wycofał, to jest projekt regulaminu, ale tak, ale to jest jeden z punktów, który, który moim zdaniem jest bardzo dobry.
Za każdy wyścig jest puchar.
Są też pomysły, są też pomysły na, na przyszły rok, w tym projekcie zamieścili. No tam jako zawodnicy właśnie też chcemy się do tego ustosunkować, składamy pismo, bo chcą pójść coś takiego w przyszłym roku, jest taka propozycja, mam nadzieję, że to nie wejdzie. Na dwa tysiące dwudziesty trzeci jest propozycja, że będzie, słuchaj, typ time, time attack, tak jak w I H C w, Euro, w Europie, czyli tak, w sobotę mamy tylko treningi, w niedzielę liczy się jeden najlepszy podjazd.
Wiem jak to jest, tak.
W niedzielę są wyścigi, podjazdy wyścigowe i jeden najlepszy. Moim zdaniem trochę zaburzy, wiesz co, znaczy inaczej, tam gdzie na przykład chłopaki podnoszą, ja mi dużo bardziej, tak, mi dużo bardziej podoba regulamin obecny, czyli w sobotę nominacja, w niedzielę druga. Po pierwsze tak, ktoś, kto jest bardzo szybki, pojedzie sobie w sobotę jeden zapoznanie, odhaczone, w niedzielę pyknie czas, odhaczone.
Dziękuję, tak jest.
Słuchaj, drugie tak, takie ten, w sobotę leje, w niedzielę sucha pogoda.
Tak jest.
Treningi są w ogóle nieznaczące, nie, nie przekłada się na nic. W niedzielę e, rano piękna pogoda, robimy czas, pyk, jedziemy, cały dzień leje. Nikt już nie wiedzie na tor, po co? Nikt, szkoda, szkoda maszyny, szkoda kosztów, bo i tak czas nie poprawisz, liczy się jeden najlepszy. No jest, wiesz, no u nas jest, u nas w kraju, tym bardziej w tej, tam gdzie my jeździmy w górach, zmienna pogoda, ma to, ma to, na przykład, to jest jeden z takich moim zdaniem aspektów, nie? Ma to duży wpływ, więc jako zawodnicy Się chcemy do tego ustosunkować, do tego, tego pomysłu, między innymi tego pomysłu negatywnie. Zobaczymy, co wyjdzie. Są też pomysły takie, żeby troszeczkę w performance factor, wiadomo, to musi być w uzgodnieniu z F I A, yy, może na, nasze zawodników, my sobie mamy taką swoją grupę, na ten temat rozmawiamy, yy, rozdzielić troszeczkę auta, bo auta podobne, w performance factor nie ma dużego przelicznika za cztery koła napęd, a ośkę. Powiedzmy, auta podobnie, podobna moc, podobne zawieszenie, wszystko jest podobne i one wylądują w tej samej klasie.
Rozumiem.
No, czteronapędówka na wyjściach z winkli, gdzie w górach mamy dość, dość mocne zakręty, mocne podejścia, mówiąc już o, o mokrej, na mokrej nawierzchni, no czterołap zawsze wyjdzie szybciej, nie? A tego performance brakuje.
Paweł, dziękuję bardzo.
No są takie pomysły, cały czas dyskutujemy na temat.
Jeżeli dyskutujemy, powiemy dalej w dalszej części, jak się ta dyskusja rozwinęła i na czym stanęły decyzje P Z Moto. Mam nadzieję, że Wasze zdanie zawodników wezmą bardzo mocno pod uwagę ci, którzy organizują, ci, którzy układają regulaminy. Bardzo dziękuję. No jak się, no jeszcze nie zaczęliśmy się ścigać, a tutaj już mamy fajny początek sezonu, trochę emocji.
<laughs> Trochę emocji jest. <laughs> Tak, tak.
Ja Państwa zapraszam na kolejne programy, jeżeli chodzi o wyścigi górskie. Będziemy mówili już szczegółowo. Ja tylko powiem, o czym nie powiedziałem. To jest oczywiście Porsche dziewięćset czterdzieści cztery, na którym się ścigasz. To jest taki mój ulubiony model, niby Porsche, a trochę dużo nawet się różni od innych, bo światła tam są automatyczne. Zapraszam na kolejny program. Dziękuję, Paweł, za przybycie do studia.
Dziękuję serdecznie.
Wszystkiego dobrego.